Najlepsze i najszybsze ciasto z truskawkami i czekoladą. Przygotuj papierowy pojemnik od jajek, następnie odetnij małe foremki. Rozwiń jedną rolkę ciasta francuskiego i umieść go równomiernie na tacy do jajek. Taca ta pomoże stworzyć wgłębienia. Delikatnie wciśnij ciasto palcami w zagłębienia tacy, tworząc przy tym kieszonki. Umieść truskawki w każdym z utworzonych wgłębień. Ostrożnie umieść czekoladę po drugiej stronie ciasta. Posmaruj brzegi jajkiem, a następnie dociśnij je do siebie, upewniając się, że są całkowicie zamknięte. Wyjmij ciasto z foremki na jajka, a następnie posmaruj wierzch pozostałym ubitym jajkiem, aby uzyskać błyszczące wykończenie. Włóż ciasto do rozgrzanego piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, po czym piecz je przez dwadzieścia pięć minut lub do momentu, gdy ciasto będzie złoto-brązowe. Po upieczeniu wyjmij ciasto z piekarnika i pozwól mu ostygnąć przez około pięć minut. Podawaj na ciepło. Najlepiej posyp cukrem pudrem. Kilka minut i masz pyszny deser.